Pisanie scenariuszy nauczyło mnie kompromisu, dialogu, bycia lepszym człowiekiem. Na pewno dodało mi spokoju ducha.
Scenariusz powinno się traktować jako sumę pewnych swoich doświadczeń.
Najlepszą radą jest to, co mógłbym też powiedzieć początkującym pisarzom, czyli po prostu bardzo dużo czytać i bardzo dużo oglądać. I jeszcze raz czytać, i jeszcze raz oglądać. I czytać i oglądać rzeczy niekoniecznie takie, które nas interesują.
Nagrodą dla pana Andrzeja Mularczyka jest to coś, co trzymam tutaj w ręku, a jest to pióro wieczne i jest to pióro godne mistrza pióra.